Siatkówka to właściwie w tej chwili sport narodowy w Polsce, tak jak na Litwie koszykówka, tak jak gdzieś tam w jakichś krajach futbol, a u nas jest siatkówka. Stąd nasza rozmowa z panem Tomaszem Jankowskim, prezesem Indykpol AZS Olsztyn, naszego plusligowicza. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, na początek sprawy bieżące. Przegraliście z Jastrzębiem 2-3, to prawda, punkt jeden jest, ale dlaczego przegraliście?
No na pewno pozostał pewien niedosyt. Generalnie uważam, że ta inauguracja wypadła nam dobrze, nawet bardzo dobrze. Pełna hala ludzi, 4000 ludzi na trybunie, wspaniała atmosfera, emocje, 5 setów. Tylko pozostał niedosyt, bo mogliśmy ten mecz wygrać, nawet tak się zastanawialiśmy, nawet 3-0, bo ten pierwszy set prowadziliśmy jeszcze 22-20 i ostatecznie Jastrzębie wyszarpało nam tego seta. Dwa kolejne sety wygraliśmy, potem niestety spadek, można powiedzieć, naszej dyspozycji. W efekcie przegraliśmy 3-2. Jeden punkt mamy, ale na pewno niedosyt pozostał, z tym, że tak jak podkreśliłem, generalnie na to patrząc, jesteśmy zadowoleni z tej inauguracji, bo pełna hala ludzi, emocje, no i walczymy dalej.
Panie prezesie, jest pan z AZS-em, z Indykpolem AZS-em Olsztyn związany już od 20 lat. Jak pan oceni te swoje lata prezesury?
No na pewno jak wszędzie bywało gorzej, lepiej, w zależności od różnych rzeczy, od finansów, od dyspozycji drużyny. Myślę, że dzisiaj AZS jest klubem stabilnym, stabilnym finansowo. Mamy piękną halę, którą nie jeden klub nam zazdrości. Rozmawiając z kolegami, z działaczami, ta hala praktycznie na każdym meczu jest wypełniona po brzegi. Jest to na pewno nasza zasługa jako klubu, że ta hala jest wypełniona. Więc no, tak jak mówię, bywały trudniejsze chwile, brak środków finansowych, ale dzisiaj dysponujemy stabilnym budżetem, niezłą drużyną, która myślę, że w tym sezonie sprawi niejedną niespodziankę. No i staramy się też nie stać w miejscu, tylko cały czas szukać różnych rozwiązań, które pozwolą nam, aby kiedyś w najbliższym czasie, mam nadzieję, AZS mógł grać o najwyższe cele.
No właśnie, piękny był początek sezonu, jubileusz 75-lecia klubu. Wspaniali goście byli siatkarze, Mirosław Robaczewski, Zbigniew Lubiejewski i inni medaliści wielu, wielu możliwych imprez i uczestnicy Mistrzostw Świata czy Igrzysk Olimpijskich. Korzystacie z tych doświadczeń? Macie kontakt bezpośredni z tymi, z tą żywą historią, co by nie mówić, AZS-u.
Mamy kontakt z byłymi zawodnikami, trenerami, działaczami, ponieważ Ci ludzie bardzo interesują się AZS-em Olsztyn, będąc nawet za granicą. Ja osobiście byłem na Okęciu odebrać naszego mistrza olimpijskiego Mirosława Rybaczewskiego, więc spędziliśmy no, ponad 2 godziny w samochodzie, rozmawiając na różne tematy, głównie o siatkówce. Byłem zaskoczony wiedzą pana Mirosława, jak bardzo on się interesuje Olsztynem. Na pewno też mieliśmy frajdę taką, patrząc na tych byłych siatkarzy naszych, kiedy co niektórzy po raz pierwszy mogli obejrzeć nową Uranię. Mieliśmy też no, niesamowitą frajdę, kiedy spotkali się na kolacji, aby porozmawiać, powspominać stare czasy. Naprawdę można było u nich zaobserwować uśmiech na twarzy, taką radość, że no, dzięki nam mieli możliwość spotkania się po latach. Mam nadzieję, że takie spotkania będą organizowane częściej niż co 5 lat, bo o to mnie proszono. Ale tak jak wspomniałem, no, dla nas niesamowita frajda, że mogliśmy się przyczynić do tego, że ci ludzie po latach mogli się spotkać. Pan Rybaczewski z Francji, pan Zduńczyk z Holandii przyleciał, no też kilku innych zawodników z różnych zakątków, można powiedzieć, Europy.
Mirosław Rybaczewski, zdaje się, ma córkę, która też gra w siatkówkę.
Tak, opowiadał mi też historię właśnie, że ona skończyła już chyba swoją karierę siatkarską, ale no, opowiadał, że wychowała się we Francji, że grała dla reprezentacji Francji, była znakomitą zawodniczką, więc no, na pewno są jakieś korzenie.
Wie pan, to co pan mówi, to też dużo mówi o strukturze klubu, bo co mi mówisz, klub tego typu, który pan prowadzi, to jest w końcu zawodowa struktura. Tu trzeba także działać wokół pieniędzy, wokół organizacyjnych innych spraw, a wy sprzedajecie bardzo dużo biletów. Jak to się stało? Udało wam się tak skupić tak dużo ludzi wokół drużyny?
Ja myślę, że jest kilka powodów. Pierwsze oczywiście, no to mamy przepiękną halę, tak jak wspomniałem wcześniej. Urania jest piękną halą, kibice mogą w komfortowych warunkach oglądać nasze mecze, więc no, wypełniają ją praktycznie po brzegi, ale żeby wypełniać ją po brzegi, to musimy grać w Plus Lidze. Gramy w tej Plus Lidze, często są emocje. W ubiegłym roku rozpoczęliśmy, w ubiegłym sezonie rozpoczęliśmy słabo sezon, potem graliśmy coraz lepiej, coraz lepiej i niewiele nam zabrakło, abyśmy awansowali do najlepszej ósemki. Do tego na pewno reprezentacja Polski, która praktycznie co roku osiąga sukces, zdobywa medale na najważniejszych imprezach w Europie, na świecie, więc to też, tak jak pan wspomniał, być może jest to narodowy sport. Dzisiaj kibice się interesują siatkówką, kibice chcą oglądać najlepszych zawodników na świecie w Olsztynie, bo mają taką możliwość, więc pewnie to jest kilka takich przyczyn.
Jeśli mówimy o drużynie, no to wiadomo, zawsze oprócz kwestii organizacyjnych jest cel sportowy. Jaki macie na ten rok cel sportowy?
Tak jak od kilku lat, naszym celem jest awans do najlepszej ósemki. Nie jest to łatwy cel, ponieważ takich drużyn jak my jest przynajmniej 10 w Polsce. Liga się bardzo wyrównała. W tej chwili jest 14 zespołów plus lidze. Bardzo wyrównana liga. Myślę, że każdy mecz będzie bardzo zacięty. Zresztą już te pierwsze mecze, które w tym tygodniu się odbyły, pokazały, że nie będzie łatwych meczów, nie będzie łatwych przeciwników. Trzeba będzie grać na maksa w każdym meczu, ale tak jak wspomniałem, no, naszym marzeniem jest przede wszystkim awans do najlepszej ósemki.
Macie szansę?
Myślę, że jeżeli wszyscy będą zdrowi, jeżeli będą nas omijały kontuzje i jeżeli będziemy grali tak jak wczoraj, szczególnie w tym drugim i w trzecim secie, to mamy duże szanse, aby w tej ósemce się znaleźć.
Wie pan, w tym momencie nie sposób nie wrócić do pewnej kwestii, czyli znowu organizacji. No jak kształtują się wasze dochody, nie tylko z biletów, bo zdaje się, jest tam także catering, różne inne usługi. Czy to też wpływa na budżet klubu? I po pierwsze, po drugie, czy macie sponsorów, prócz tego sztandarowego sponsora?
Siatkówka siatkówką, ale jest to też na pewno pewien rodzaj biznesu. Działamy w formie spółki akcyjnej. Musimy zabezpieczać budżet z różnych źródeł. Tak jak pan wspomniał, mamy sponsora tytularnego, firmę Indykpol, która naszego wieloletniego partnera, która wspomaga drużynę, klub od wielu, wielu lat. Otrzymujemy środki z województwa warmińsko-mazurskiego, z miasta Olsztyn, od tak zwanych sponsorów wspomagających. Mamy środki za prawa telewizyjne poprzez Plus Ligę i mamy też, nie ma co ukrywać, dosyć duże środki ze sprzedaży biletów. Łatwo policzyć, jeżeli praktycznie na każdym meczu mamy 4000 ludzi, tych meczów jest w ubiegłym roku było 15, w tym roku 13. Mamy, oczywiście należy opłacić halę, ochronę, różnego rodzaju inne rzeczy, ale nie ukrywam, że jest to wpływ też powyżej miliona złotych do budżetu istotny. Dlatego no, te wszystkie składowe wpływają na to, że dzisiaj jesteśmy klubem stabilnie finansowym i możemy realnie myśleć o jakichś daleko idących planach.
W sensie organizacyjnym, jak pan się lokuje w tej Plus Lidze? Organizacyjno-finansowym. Jak pan uważa? Gdzie jest w tej chwili AZS Olsztyn? Nie chodzi mi o kwestie sportowe, bo one nie zawsze są całkowicie związane z finansami, ale tak gdyby to porównać organizacyjnie do innych drużyn.
Ciężko powiedzieć, bo no, często to są informacje tajne, nie do końca.
Spółki akcyjne publikują swoje te.
Tak, ale no, Ja szczerze mówiąc, chyba już rok czasu nie sprawdzałem, znaczy nie sprawdzałem, nie interesowałem się budżetami innych klubów, jedynie gdzieś tam w kuluarach się o tym mówi. Ja myślę, że jesteśmy w drugiej części jakby tabeli, tak można powiedzieć, jeżeli chodzi o sprawy organizacyjno-finansowe, może inaczej, o finansowe, bo organizacyjnie uważam, że jesteśmy dobrze poukładani. Tak jak wspomniałem, te mecze odbywają się na bardzo wysokim poziomie. Zawodnicy nasi nie mają prawa narzekać na sprawy typu wyżywienie, zakwaterowanie, hala sportowa. Jeżeli chodzi o finanse, no to daleko nam jeszcze do bogatych klubów, które takich jak Jastrzębski Węgiel, jak Skra Bełchatów, ale no, nie chcę narzekać, bo to z roku na rok nasz budżet jest coraz większy i będziemy do tego dążyli, aby te finanse były na tyle stabilne, aby można było sobie pozwolić na kontraktowanie najlepszych zawodników i walkę o medale.
No właśnie, o tych zawodnikach. Czy po pierwsze macie już jakieś przymiarki, bo w siatkówce zawsze z rocznym wyprzedzeniem się ustala kontrakty, z reguły. Czy macie już jakieś plany personalne na przyszły sezon? Po pierwsze, po drugie, no, kiedy zagrał u nas Kochanowski choćby nawet, w końcu wychował się siatkarsko w Olsztynie. Jakub Kochanowski.
Nie myśleliśmy jeszcze o sezonie 2026-2027, ponieważ jest to za wcześnie. Dopiero co udało nam się zorganizować jubileusz 75-lecia, mamy za sobą wczorajszą inaugurację i myślę, że na te przymiarki transferowe to jeszcze mamy, myślę, że z 2 miesiące czasu. Inna sprawa jest taka, że mamy większość zawodników albo wielu zawodników ma umowy dwuletnie, jak chociażby rozgrywający reprezentant Niemiec Johannes Tille, Jakub Majchrzak, Seweryn Lipiński, Kuba Hawryluk. Myślę, że będziemy się powoli przymierzać do tego na początku grudnia. Natomiast z Jakubem Kochanowskim rozmawiałem w ubiegłym sezonie, będąc na meczu w Warszawie. No i myślę, że jeszcze trzeba będzie może trochę poczekać na Jakuba w Olsztynie.
A, czyli nie mówi pan nie, a propos.
Nie, no na pewno naszym marzeniem jest to, aby Jakub grał w Olsztynie, pochodzi z Giżycka, z naszego regionu. Rozpoczynał tak naprawdę swoją zawodową karierę w barwach AZS-u Olsztyn. No i na pewno chcielibyśmy, aby kiedyś się pojawił w Olsztynie, ale na to składa się szereg rzeczy i finanse, i generalnie cała drużyna. Wiadomo, że Kuba zresztą powiedział mi, że chciałby grać o najwyższe cele, a dzisiaj no, prawda jest taka, że jeszcze o najwyższe cele grać w tym sezonie nie możemy.
Jeśli mówimy o siatkarzach konkretnych, to ja sobie przypominam, Hadrava był w AZS-ie, potem odszedł, potem znowu wrócił. Czy on już jest olsztynianinem, chociaż jest Czechem? Jak się czują zawodnicy, szczególnie ci zagraniczni w Olsztynie? Czy oni się tu osadzają, według pana przynajmniej niektórzy?
Ja myślę, że chyba nie. Mimo wszystko każdy pochodzi ze swojego państwa.
Rzeczywiście Janek gra długo w Olsztynie, z przerwą na pobyt w Turcji, a wcześniej w Jastrzębiu. Może też przykładem jest Robert Andringa, który grał kilka lat w Olsztynie, bardzo się związał z Olsztynem, ma do dzisiaj wielu przyjaciół, często mówi, że Olsztyn jest dla niego drugim domem. Natomiast no, jego kariera potoczyła się tak, a nie inaczej, że zmienił barwy klubowe i myślę, że prędzej czy później wróci do swojego kraju, do Holandii. Natomiast Janek, oprócz tego, że Polska jest blisko Czech, to no, też związał się z Olsztynem, ma tu wielu przyjaciół i bardzo dobrze po polsku mówi, więc to na pewno jest też fajna rzecz. No ale prędzej czy później myślę, że każdy będzie chciał osiąść się w swoim kraju.
No jeśli mówimy przy okazji znajomości języka polskiego przez Jana Hadravę, myślę, że prędzej czy później też zrobimy z nim tu wywiad przy pomocy prezesa. Proszę pana, to w tej sytuacji, wie pan, pozostaje jeszcze jedna kwestia, mianowicie czy AZS w ogóle na siatkówce nie ma problemów z kibicami, tak jak na futbolu. Jak to się robi, że nie ma tych kłopotów?
Trudno mi powiedzieć, to raczej kibice w halach są grzeczni, nie słychać o jakichś zamieszkach, o awanturach. Nie wiem, z czego to wynika, czy to kultura kibicowania, czy po prostu tak było zawsze, trudno mi powiedzieć, no ale jedynie co mogę powiedzieć, no, że no nie mamy jakichś kłopotów z kibicami.
Kiedyś, dawno temu, był pan kibicem też futbolowym. Niektórzy mówią, że podobnież chodził pan na wszystkie mecze Stomilu. Pamięta pan ten czas?
Tak, to prawda, ja do dzisiaj piłką nożną się interesuję, zresztą wieloma dyscyplinami sportowymi. Ja przychodząc na studia do Olsztyna, rzeczywiście to był okres, kiedy Stomil awansował do Ekstraklasy, więc to była niesamowita frajda, aby oglądać te mecze na żywo. Zresztą też ostatnio rozmawiałem z dziennikarzami sportowymi z Olsztyna, że na pamiątkę do dzisiaj, nie wiem, czy ktoś jeszcze w Olsztynie ma, myślę, że wielu kibiców to ma, mam fajną pamiątkę w postaci biletów, ponieważ kiedyś Stomil, grając w Ekstraklasie, produkował bilety, a to w postaci jajka wielkanocnego, a to boiska żółtej, czerwonej kartki, więc gdzieś tam myślę, że te wszystkie bilety z tych lat 90., znaczy nie myślę, tylko wiem, bo ostatnio robiłem porządki w domu i mam je. Jest to na pewno fajna pamiątka, ale na pewno chciałbym, żeby Stomil też awansował jak najwyżej. Śledzę wyniki i myślę, że tam przy dobrej organizacji są w stanie krok po kroku awansować wyżej.
Wie pan, jeśli mówimy o organizacji, to jest tak, że pan działa też no, w strukturach Plus Ligi. Jak będzie się ta liga rozwijała dalej? Bo na pewno pan coś wie na ten temat, przecież pan tam uczestniczy.
Ciekawe pytanie, ponieważ mamy akurat w poniedziałek, w następnym tygodniu, pierwsze spotkanie grupy roboczej, która będzie pracowała nad strategią Plus Ligi, więc tak naprawdę no, będzie można coś powiedzieć po tym spotkaniu. Na pewno trzeba iść za duchem czasu, szukać nowych rozwiązań dla kibiców. Wiadomo, że dużo się dzieje dzisiaj w internecie, telewizja ma duży wpływ, więc no, na pewno będziemy dyskutowali w poniedziałek na temat tej strategii. Zgłosiło się do tej grupy kilku prezesów właśnie klubów plusligowych, więc myślę, no będziemy szukali rozwiązań. Myślę, że tam ciekawe pomysły jakieś będą i będzie można w najbliższym czasie o tym informować.
Ale to PlusLiga podpisuje na umowę z konkretną telewizją, tak? Czy to jest już stała umowa, czy też prędzej czy później będziecie myśleli o zmianie?
Nie, akurat z telewizją jest prosta sprawa, która transmituje mecze Plus Ligi, ponieważ każda z telewizji może zgłosić się do przetargu, tak, do postępowania przetargowego. PlusLiga ogłasza postępowanie przetargowe na pakiet na kolejne lata i każdy może się, jakby telewizje mogą się do tego zgłosić. Od wielu lat Polsat pokazuje nasze mecze. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, do którego roku jest podpisana umowa. No ale myślę, że obie strony są zadowolone z tej współpracy.
Tak już u finału. Wie pan, tak mnie zastanowiła jedna sprawa. Mamy taki region północno-wschodni, włączam do tego też Gdańsk, umownie rzecz biorąc, i nagle się okazuje, że były trzy drużyny, teraz będą cztery, bo Barkom Każany będzie grał w Elblągu, zdaje się, tak? Czy już szykujecie się na derby województwa?
Znaczy, czy szykujemy się? Myślimy o najbliższym meczu w Bełchatowie w sobotę, natomiast rzeczywiście odeszło nam kilka dalekich wyjazdów, ponieważ spadła drużyna z Nysy, z Katowic, z Będzina, czyli odeszły nam trzy dalekie wyjazdy. Do tego drużyna Barkomu Każany Lwów, która rozgrywała swoje mecze w Tarnowie, będzie rozgrywała mecze w Elblągu, czyli tak naprawdę no, troszeczkę mniej kilometrów drużyna zrobi, jadąc na mecze wyjazdowe. Niedługo gramy ten mecz, na 2 listopada gramy, czy 3 listopada gramy mecz, na pewno w poniedziałek w Elblągu, więc no, myślę, że sporo kibiców będzie zainteresowanych wyjazdem na ten mecz. Szczerze mówiąc, chyba w historii, znaczy na pewno w historii Plus Ligi AZS nie miał tak bliskiego wyjazdu wcześniej. Jak do Elbląga?
I liczycie, tak?
No cieszymy się, bo tak naprawdę jest kilka takich bliższych wyjazdów, jest Gdańsk, Suwałki, Warszawa, właśnie Elbląg, więc to trochę też wpłynie na dyspozycję, na odpoczynek siatkarzy. Jednak jadąc, nie wiem, 9 godzin do Nysy, oczywiście siatkarze jadą dzień wcześniej, ale mimo wszystko jest to męcząca taka trasa.
Wie pan, obserwując mecze kadry, zauważyłem no coś wspaniałego. Dwóch nowych, wspaniałych zawodników, Jakub Nowak, Maksymilian Granieczny. Czy wy też szukacie w niższych ligach? I mógłbym wam podać jakieś takie przykłady takich perełek, które wyłowiliście gdzieś z niższych lig.
Myślę, że tak. AZS Olsztyn jest znany z tego, że trafiało do naszego klubu w ostatnich latach sporo młodych zawodników. Chociażby no, Kuba Hawryluk, który po zakończeniu okresu gry w kadrze juniorów dostał szansę od razu bycia szóstkowym zawodnikiem w Indykpolu AZS Olsztyn. W tej chwili Kuba walczy z Jakubem Ciunajtisem o miejsce w składzie, ale wcześniej i Mateusz Poręba, i Jakub Kochanowski, Bartek Bednorz trafił do Olsztyna, Olek Śliwka. Myślę, że kilku takich można by było znaleźć i to bardzo dobrych zawodników, którzy rozwinęli się w Olsztynie. Następnie, no nie ma co ukrywać, odeszli do bogatszych klubów i gdzieś grają dalej. W ubiegłym roku bardzo dobrze grał w Olsztynie Szymon Jakubiszak. Nie byliśmy go niestety w stanie zatrzymać. Rozmawiałem z Szymonem, powiedział, że nie tylko kwestie finansowe, ale mówił, że no gra już tyle lat w Olsztynie, że szuka jakiejś zmiany, motywacji nowej, więc no rozumiem jego sytuację, rozumiałem. No ale to, co pan powiedział, cały czas szukamy rozwiązań młodych zawodników w niższych ligach. Patrzymy, jak w juniorach się zachowują zawodnicy, bo no, z tego słynął AZS Olsztyn w ostatnich latach i myślę, że w najbliższym czasie też będzie taka mieszanka doświadczenia z młodością.
Jeśli mówimy o zawodnikach, o tym naborze zawodników, mówiliśmy wcześniej, czy ci zagraniczni, czy się wtapiają w Olsztyn, ale tak swoją drogą ich zadaniem przede wszystkim jest gra w AZS-ie. Czy macie jakiś specjalny system wyłapywania także ludzi spoza kraju? Czy też to ich menedżerowie przyjeżdżają i wam oferują?
No nie, to nie jest tak, że menadżerowie oczywiście oferują zawodników, menadżerowie mają mnóstwo zawodników, natomiast najważniejszą zawsze decyzyjność, przynajmniej od kiedy ja jestem prezesem, w naszym klubie miał trener i to trener dobiera sobie zawodników, z którymi chciałby współpracować w danym sezonie. Jest sztab ludzi, jest statystyk, jest drugi trener. Gdzieś tam wertujemy inne ligi zagraniczne, zastanawiamy się, jak ta drużyna ma być zbudowana, żeby te klocki wszystkie były poukładane. I to klub wtedy odzywa się do menadżera, proponuje umowę, negocjowane są warunki. Nie jest to łatwe dzisiaj, kiedy Liga japońska płaci spore pieniądze, Liga turecka tak samo, Liga włoska. Jest bardzo duża rywalizacja o bardzo dobrych zawodników.
No i z roku na rok patrzę, że jest to coraz trudniej. Polska liga jest bardzo trudna, stabilna finansowo. Nie ma już dzisiaj klubów, które miałyby problemy finansowe. Gdyby taki się znalazł, nie otrzymałby licencji. To też jest na pewno na plus, szczególnie dla zawodników, bo wiedzą, że kluby są wypłacalne i nie będzie żadnych, no nie wiem, opóźnień w wynagrodzeniach. Ale no, wracając do pytania, no to kluby zabiegają o bardzo dobrych zawodników.
Myślę, że i mają te kluby co zaoferować w końcu. Podobnież jesteśmy, PlusLiga to najlepsza liga świata w siatkówce. Zgadza się pan z tym? Ja wiem, że mówimy o tureckiej lidze, o japońskiej, ale tam z reguły jest kilka, kilka klubów i poza tym są te mniej, że tak powiem, mniej klasowe. W polskiej lidze jest to bardzo wyrównane wszystko generalnie.
Zgadzam się z panem w 100%. Wiele osób, które miało do czynienia z ligą włoską, bo mówi się, że porównuje się ligę polską do włoskiej, to są dwie najmocniejsze ligi w tej chwili, myślę, że na świecie, ale wiele osób twierdzi, że w lidze włoskiej nie ma tak wielu drużyn, tak wiele drużyn wyrównanych jak w Polsce. W Polsce praktycznie, no nie wiem, drużyny z końca tabeli mają szansę wygrania z tymi najlepszymi. W lidze włoskiej ciężko. Jest kilka zespołów, które dysponują bardzo dobrym budżetem, ale ta, myślę, polska liga jest bardziej wyrównana i tak jak pan wspomniał, myślę, że jest najlepsza na świecie.
Chyba to jest optymistyczny akcent naszej rozmowy, tym bardziej, że rozmawiamy z prezesem, proszę państwa, klubu, który gra w najlepszej lidze świata. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.